Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a dziś przedstawię wam najgorsze reboty kreskówek. Możecie zostawić tutaj łapeczkę w górę, a może w najbliższym czasie zrobię najlepsze reboty kreskówek, się zobaczy. Możecie zostawić również subika razem z dzwoneczkiem, gdyż zbliżamy się do liczby 300 subskrypcji na moim kanale. No naprawdę cieszę się i mam nadzieję, że do końca roku, ile zostało? 4 miesiące, uda się dużo, dużo przekroczyć ten próg. No a teraz przejdźmy do tematu, zapraszam do oglądania. Zacznijmy od Ben Tena i jego rebootu z 2016 roku. Aktualnie kreskówka ma 4 sezony, a piąty został potwierdzony jako ten ostatni. Osobiście nic do tej kreskówki nie mam i jest w miarę okej. Oczywiście zgadzam się z opiniami, że stara wersja jest o niebo lepsza. Krążąc tak po internecie można dostrzec, że większość opinii o tym rebocie to są opinie negatywne. Połowicznie się z tym zgadzam, lecz osobiście ta nowa wersja jest w miarę okej, lecz oczywiście o niebo lepsza jest ta stara. W starej wersji przed tym rebootem otrzymaliśmy tak naprawdę 3 serie o młodym Benie 10-letnim oraz o tym 15-16-latku oraz 18-19. Znaczy czas na już takiego dorosłego Bena, 30-latka. Zobaczymy, może kiedyś taki reboot otrzymamy, no kto wie. Nowa wersja Ben Tena to nic w porównaniu z tym, o czym wam teraz powiem. Totalna porażka przedszkolaki. A więc totalne zepsucie dawnej wersji Totalnej Porażki i tych sezonów 1.5 czy tam 1.6, już mniejsza z tym. Totalna porażka przedszkolaki opisuje naszych głównych bohaterów, że znali się w przedszkolu, a oczywiście wiemy, że się nie znali. Oraz nie ma tych ekstremalnych zadań i seria jest po prostu zepsuciem wcześniejszych sezonów i opluciem wszystkiego, co wcześniej stworzono. Mam nadzieję, że kiedyś zobaczymy tą oryginalną totalną porażkę, no mam nadzieję. No i się zobaczy, zobaczymy, co z tego wyjdzie, a totalna porażka przedszkolaki otrzymała już 2 sezony, trzeci został potwierdzony, no i mam nadzieję, że na tym to się skończy, lecz niestety wątpię. Zobaczymy, co będzie dalej, no i przejdźmy dalej. Ja tutaj chcę zahaczyć o 2 rebooty z Cartoon Network, a więc Teen Titans Go, reboot Młodych Tytanów, czyli Teen Titans, oraz Atomówki, czyli no reboot Atomówek. Jeśli chodzi o Teen Titans Go, no to nagrałem o tym odcinek, macie link prawdopodobnie w opisie, a jak nie, no to jeśli jesteście nowymi widzami, no to poszukajcie w kanale, gdzieś 2 tygodnie temu był ten odcinek, a jeśli chodzi o Atomówki, no to sądzę, że są w miarę okej, jakoś często nie oglądałem ani starych, ani nowych, no więc zbytnio się na ten temat nie wypowiem, ale no według wielu ludzi po prostu są słabe.
No i to na tyle w dzisiejszym odcinku. Przypominam, że możecie kliknąć przycisk subskrybuj, by był szary, nie czerwony, bo gdy jest czerwony, no to nie jest najlepiej. Zostawcie również łapeczkę w górę, jeżeli pojawi się dużo łapeczek, no to stworzę film o najlepszych rebotach kreskówek. A teraz już się z wami żegnam, no i na razie widzimy się w kolejnym odcinku.